Chwilę obecną wpłynęło wypowiedzenie umowy. Dzierżawca złożył do urzędu prośbę o rozwiązanie umowy i od dnia jedenastego stycznia lokal jest zamknięty. Prosi o miesięczny okres wypowiedzenia umowy, natomiast obowiązuje nas trzymiesięczny okres wypowiedzenia i z tego okresu miasto nie zejdzie. Dzierżawca mógł wypowiedzieć tę umowę, no i z tego skorzystał. Nie podołał widocznie finansowo. Na chwilę obecną w stosunku do miasta jest zadłużenie w wysokości czterdziestu siedmiu około tysięcy złotych, jeżeli chodzi o czynsz dzierżawny. Natomiast, tak jak mówiłem wcześniej, interes miasta jest tutaj zabezpieczony, bo mamy gwarancję bankową w wysokości stu tysięcy złotych, więc ta gwarancja jest. Na chwilę obecną jest przygotowywany nowy przetarg i jak najszybciej będziemy ogłaszać go. Przygotowywane jest zarządzenie, natomiast już na dniach powinno się ukazać informacja o tym, że ponownie City Box będzie do wydzierżawienia.
To, co się dzieje w mieście, to już nie jest od dzisiejszego dnia, czy tam kilka miesięcy wstecz, to jest od kilku lat i władze miasta w ogóle tego nie zauważają, na czym polega problem. Nie wiem, którędy jeżdżą do pracy, bo jeżdżą do, do, do centrum, po drodze widzą te puste lokale, które nie są zagospodarowane, albo jeżeli są zagospodarowane, no to tylko trwa ich egzystencja kilka miesięcy. Próbowaliśmy to uzdrowić przez e, tą Izbę Gospodarczą, założyliśmy jakieś tam e, takie stowarzyszenie, które miało wspomagać w tym kierunku, żeby uzdrowić centrum, czyli oddać centrum ludziom, nam, mieszkańcom, bo miasto generalnie od godziny piętnastej w sobotę do godziny do, do, do rana w, w poniedziałek jest umarłe. Wszystko skupia się po prostu w centrum handlowym Atrium. No to jest nie do pomyślenia, że tak może być. Każdy z władz powie, oczywiście, my nie mamy wpływu na to, bo to nie są nasze lokale, tak? My nie mamy wpływu, czy ktoś dobrze robi jedzenie, czy ktoś dobrze sprzedaje, czy dobre artykuły yy, kupuje, żeby je odsprzedawać. To nie na tym polega. Nikt nie chce w centrum inwestować, no bo nie ma ludzi. A ludzi nie ma, to jest takie koło troszeczkę zamknięte, ale miasto może zrobić jedno. Drodzy Państwo, musimy gdzieś się zatrzymać. My, mieszkańcy, może wiemy, że tam na Grunwaldzkiej na dole gdzieś jakiś tam parking jest, ale generalnie na Zwycięstwa, autostradzie, która przebiega przez miasto, która jest wielkim problemem dla tego miasta, nie ma się gdzie zatrzymać. Fakt, że teraz się odchodzi od tego, żeby nie parkować w centrum, no ale my w ogóle go nie mamy, to dajmy tym ludziom za, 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 zaparkować, wtedy handel będzie wiedział, że jest dużo ludzi i otwieram się tam, tam mam przepływ ludzi, tak? Kasa leży na ulicy. Wystarczyło, żeby zrobili parkingi płatne wzdłuż całej Zwycięstwa. I to by wystarczyło i wtedy się wszystko rozkręci. Oddajmy te centrum i naprawdę one się samo ureguluje to, że handlowcy będą gnali do centrum, no i będą płacili dzierżawy, z dzierżaw jest przecież podatek i tak dalej, to funkcjonuje.